Tup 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 tup. Tup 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 tup. Tup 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 tup. Witam dzisiaj Państwa w moim studiu. Będzie dzisiaj gościć u nas znana i lubiana zadymiara Shelly.
Dzień dobry, ja jestem Shelly i dziękuję ci, Rejbbu, za zaproszenie mnie do twojego studia.
Ależ nie ma za co, przechodząc już tak do pierwszego pytania, to jest ono takie, czy powiesz mi, czy twoim chłopakiem jest Ból?
Tak, to prawda, że moim chłopakiem jest Ból, tylko nie mów tego moim rodzicom, bo się na mnie mocno zdenerwują.
Powiedz mi, dlaczego to, że jesteś z Bullem, jest taką tajemnicą?
Nie chcę o tym mówić, no ale nie dajesz mi wyboru, Bull znęca się nade mną psychicznie i fizycznie, dlatego jestem już tak mało grana w Brawl Stars. Chciałabym powiedzieć tylko też bym chciała, żeby zostało to między nami i twoimi widzami, że podkochuję się w Poco, jest on taki romantyczny, ale Bull nie może się o tym dowiedzieć.
Spokojnie kochana, na pewno nikt oprócz nas i moich widzów, którzy dotrzymają słowa, nikt, a na pewno Bull się i tym nie dowie. Może chciałabyś odwołać się do tematu swojej broni?
Moja strzelba, jak pewnie wiesz, ma daleki zasięg, a jej superatak jest jednym z najsilniejszych w całej grze.
Twój Star Power Plaster. Chciałabyś się odnieść do tego tematu?
Bardzo się cieszę, że twórcy Supercell dodali mi ten Star Power, bo chociaż w jakimś minimalnym stopniu pozwala mi to bronić się przed Bullem.
Myślę też, że chciałabyś może, aby w kolejnym odcinku pojawił się w tym studiu Poco.
Ych, bardzo bym chciała zobaczyć w kolejnym odcinku Poco, więc fajnie by było, gdybyś go tu zaprosił.
Zobaczę, co da się zrobić, no ale czas naszego programu niestety dobiegł końca. Chciałbym ci podziękować za to, że zgodziłaś się tu wystąpić. Czy chciałabyś kogoś pozdrowić na koniec?
Chciałabym pozdrowić twoich widzów, rodzinkę oraz Poco. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję Państwu i Shelly za to, że byliście. Do zobaczenia w kolejnych transmisjach. Do widzenia.